Mój tata jadł z nami obiad każdej nocy przez 3 lata i nigdy nie zauważył, że mój talerz był zawsze pusty. Moja matka chciała zagłodzić tylko jedno ze swoich dzieci. Mnie, nie moją idealną siostrę w jej sukience na studniówkę w rozmiarze 0. Po prostu mnie, najstarszą córkę, która zajmowała za dużo miejsca. Kiedy miałam 11 lat, siedzieliśmy wszyscy przy stole, gdy mój tata zapytał, dlaczego talerz Kasi jest pusty. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, poczułam, jak idealnie wypielęgnowane paznokcie mamy wbijają mi się w ramiona. Ona już jadła. Zjadła dużą przekąskę po szkole, prawda, kochanie? Mój tata potargał mi włosy, rozkojarzony. I od tego momentu moja mama stała się przebiegła. 16-godzinne zmiany taty oznaczały, że pora posiłków była jej terytorium. Zanim skończyłam 13 lat, rutyna była wyryta w kamieniu. Każdego ranka o 6:55, gdy tata był pod prysznicem, mama kazała mi stawać na wadze, którą trzymała ukrytą w szafie. 30 kg, oznajmiła tego konkretnego ranka. Jej głos był napięty z rozczarowaniem. 2 kilogramy więcej niż wczoraj. Dziś bez śniadania i lunchu. Ale mamo, lekarz powiedział, że rosnę. Przerwał mi dźwięk wyciągania przez nią pudełek na lunch. Moja młodsza siostra Zosia dostała kanapkę, ciasteczka, sok jabłkowy. Ja dostałam 3 paluszki selera i jeden wafelek ryżowy. Mamo, proszę. Ci, przycisnęła palec do ust. Słyszysz to? To prysznic taty się wyłącza. Chyba że chcesz, żeby Zosia też opuszczała posiłki. Uśmiechniesz się i pożegnasz jak grzeczna dziewczynka. Zobacz tutaj finał.